Diagnostyką histopatologiczną i ultrastrukturalną zarówno ja, jak i profesor Stanisław Sulkowski zajmujemy się od przeszło trzydziestu lat. Myślę, że miało tu znaczenie zarówno nasze doświadczenie zawodowe, jak i uznany nie tylko w kraju duży dorobek naukowy. Dnia piątego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku Kuria Metropolitalna Białostocka skierowała bezpośrednio do nas oficjalną prośbę o pobranie i przeprowadzenie ekspertyzy naukowej, cytuję, materiału złączonego z komunikantem zabezpieczonym w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Antoniego Padewskiego w Sokółce. Ze względu na wyjątkowy charakter sprawy, kuria prosi o potraktowanie jej z należytą powagą, a jednocześnie jako pilnej oraz zachowanie pełnej tajemnicy. Koniec cytatu. Dnia siódmego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku na oficjalną prośbę Kurii Metropolitalnej Białostockiej komisyjnie w obecności między innymi księdza kanclerza Kurii Metropolitalnej Białostockiej, profesora Andrzeja Kakareko, pobrałam do badań naukowych z korporału umieszczonego w tabernakulum w kaplicy drobną ilość kruchego materiału barwy brunatnej, ściśle połączonego z zachowanym fragmentem komunikantu. Pobrany z korporału fragment materiału badaliśmy histologicznie, to jest przy użyciu mikroskopu optycznego, czyli świetlnego, i ultrastrukturalnie, to jest przy użyciu mikroskopu elektronowego transmisyjnego. I co jest niebywale interesujące, otóż obserwowaliśmy zjawisko wzajemnego przenikania się struktury komunikantu z włóknami mięśnia serca. Tkanka, która pojawiła się na hostii, była z nią w sposób bardzo ścisły, nierozerwalny złączona, co jest ważnym dowodem, że nie mogło tu być jakiejkolwiek ludzkiej ingerencji. Otóż stwierdziliśmy, że cytoplazma fragmentów włókien mięśniowych wtopionych w podłoże mogące odpowiadać strukturze hostii, w barwieniu hematoksyliną Mayera i eozyną barwiła się na różowo, ogniskowo dość intensywnie, natomiast jądra komórkowe, położone głównie centralnie, co pragnę podkreślić w tym miejscu, na granatowo. Otóż centralne położenie jąder komórkowych wskazuje, że jest to mięsień serca ludzkiego.
W badanym fragmencie tkankowym obserwowaliśmy cechy wyraźnej, nasilonej segmentacji włókien, to jest uszkodzenie komórek w miejscu wstawek i fragmentacji, to jest uszkodzenie włókien poza wstawkami, jak również na przebiegu pojedynczych włókien znajdowaliśmy obrazy mogące odpowiadać węzłom skurczu. Takie zmiany powstają jedynie we włóknach niemartwiczych i odzwierciedlają szybkie skurcze mięśnia serca w okresie przedśmiertnym, to jest agonalnym. Wynik badania patomorfologicznego datowany dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku został zawarty w protokole złożonym w Kurii Metropolitalnej Białostockiej i przedstawiony w komunikacie z dnia czternastego października dwa tysiące dziewiątego. W podsumowaniu przeprowadzonej ekspertyzy stwierdziliśmy, i tu cytuję, przesłany do oceny materiał wskazuje na tkankę mięśnia sercowego, a przynajmniej ze wszystkich tkanek żywych organizmu najbardziej ją przypomina. Koniec cytatu. I co pragnę dodać? Analizowany przez nas materiał w całości obrazuje powyższą tkankę. Tkankę oczywiście mięśnia sercowego.
Dla potwierdzenia tej prawdy, że Chrystus jest obecny w Najświętszym Sakramencie, można powiedzieć, zdarzył się w kościele parafialnym pod wezwaniem świętego Antoniego w Sokółce cud eucharystyczny. To wydarzenie eucharystyczne, które już jest znane nie tylko w Polsce, ale i w całym świecie. Przeżyliśmy to eucharystyczne zdarzenie w sposób szczególny, kiedy jednemu z naszych współbraci kapłanów podczas udzielania Komunii Świętej wypadł konsekrowany komunikant na posadzkę i potem przez tegoż kapłana przeniesiony do waskulum, aby się rozpuścił. Wtedy na tym rozpuszczającym się komunikancie pojawiła się substancja zakrzepłej krwi, która w ogóle w tej wodzie się nie rozpuściła i wody nie zabarwiła. O tym wydarzeniu niezwykłym powiadomiliśmy księdza arcybiskupa, naszego metropolitę, księdza profesora Edwarda Ozorowskiego, pracowników kurii. Wtedy to z polecenia księdza arcybiskupa Poddano badaniom laboratoryjnym tą substancję w formie zakrzepłej krwi. Substancja, która ma wielkość centymetra kwadratowego. Badania wykazały, że ta substancja w formie zakrzepłej krwi to są włókna tkanki mięśnia sercowego człowieka będącego w cierpieniu, w agonii. Jeszcze bardziej zrozumieliśmy, jaki to dar kryje w sobie Eucharystia, Najświętszy Sakrament. I także mocno człowiek to przeżywa teraz odprawianiem mszy świętej, kiedy zdaje sobie sprawę, uświadamia, jaką moc mają słowa kapłana, kiedy wypowiada przy konsekracji chleba i wina podczas mszy świętej.